My, oławscy self-adwokaci, przedstawiamy nasze postulaty.
Chcemy, chcemy podejmować własne decyzje i chcemy być pytani o własne zdanie.
Chcemy zrozumienia naszych spraw, potrzeb i oczekiwań.
Chcemy pilnować prasę.
Chcemy uczestniczyć w tworzeniu prawa.
Chcemy, żeby nasze prawa były przestrzegane i akceptowane.
Chcemy mieć prawo do edukacji.
Chcemy pełnej dostępności w każdej dziedzinie życia.
Chcemy mieć prawo do bycia w związku.
Chcemy być traktowani jak dorośli, bo nimi jesteśmy.
Nie chcemy być traktowani po dziecinemu. Nie chcemy być chwaleni za głupoty, tylko za konkrety. Nie chcemy, żeby ludzie używali yy, yy, wobec nas zdrowni naszych imion i określeń typu słon, słoneczko. Nie chcemy być głaskani po głowie.